Szanowni Państwo, witam serdecznie w naszym studio na Forum Ekonomicznym Młodych Liderów w Karpaczu. Podczas Forum Ekonomicznego w Karpaczu jest ze mną pan Sebastian Jaworowski, członek Zarządu Krajowego Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich przed odbiornikami, witam pana redaktora.
Chciałbym panu na początek zadać pytanie ze względu na międzynarodowy charakter organizacji. Jak zaadaptowali się Państwo do obecnej sytuacji?
No, sytuacja jak wszystkich dotknęła nas bardzo. Postanowiliśmy za wszelką cenę zrobić wszelkie działania, aby móc dalej funkcjonować, pomagać Polonii, Polakom rozsianym na całym świecie. Prowadzimy szereg działań, nie tylko za pośrednictwem naszego stowarzyszenia, ale też we współpracy z poszczególnymi resortami, ale też i z organizacjami innymi pozarządowymi w celu tego, aby podtrzymywać cały czas kontakt. A jak technicznie, jak dokładnie to się odbywa? Oczywiście szereg urządzeń, możliwości kontaktu, współpracy, możliwości pracy na odległość, przez online, różnego rodzaju konferencje, spotkania po prostu musiały przenieść się. Jest to dla nas bardzo trudny czas, bo jest to rok jubileuszowy. Powinniśmy w tym roku mieć szereg imprez związanych z jubileuszem działalności stowarzyszenia. Było szczególnie wiosną zaplanowane ogromne gale w Warszawie, Święto Flagi, Dzień Polonii. To zawsze się łączyło z tym, że wiele osób przyjeżdżało do nas, odwiedzało nasz kraj, spotykało się, a w tym roku trzeba było to wszystko po prostu zrobić online. I dalej takie obostrzenia, szereg państw, szereg krajów zamyka granice, więc musimy działać w ramach możliwości tych, które są możliwe.
No, w istocie jest to faktycznie trudny czas. Chciałbym też pana zapytać o miejsce młodzieży w państwa aktywności.
Od momentu, kiedy został wybrany nowy zarząd, ale też wcześniej, bardzo mocno stawiamy na współpracę z młodzieżą polonijną, czego przykładem są nowo otwarte kluby studenta polonijnego. Ja sam miałem ogromną przyjemność uczestniczyć w pierwszej sesji, pierwszym spotkaniu tego typu w Budapeszcie, gdzie młodzież polska, studenci zorganizowali taką formę współpracy, formę kontaktu z Polską, studentami też mającymi korzenie polskie rozsianymi po całym świecie. Wiem, że już są poważne rozmowy i przygotowania do tego, aby taki klub powstał również w Wiedniu, w kolejnych miastach, na pewno na Wyspach, a na pewno w Niemczech. Przygotowywane są kolejne kluby. Myślę, że to jest doskonały pomysł do tego, żeby współpracować z tymi studentami, którzy chcą w przyszłości wrócić do Polski albo mają korzenie i chcą się nauczyć języka, poznać naszą kulturę, wrócić do kraju przodków. Jest to doskonała forma, do której bardzo serdecznie namawiamy, szczególnie Państwa odbiorców za pośrednictwem tego medium apeluję wręcz do tego, że możecie się skontaktować z osobami za pośrednictwem Stowarzyszenia Wspólnota Polska. My przekażemy kontakt do Waszych rówieśników, do osób, które tym się zajmują, które z tego korzystają, a dostaniecie wszelkie wskazówki, jak to się odbywa, co trzeba zrobić, żeby taki klub studenta polonijnego w waszym mieście, w waszym kraju mógł powstać.
Bardzo dziękuję za wyczerpującą informację. Myślę, że wielu z naszych uczestników, wiele osób przed odbiornikami, faktycznie taka wiedza może się młodym osobom przydać. Chciałbym jeszcze troszkę z drugiej strony zapytać Pana o Pana doświadczenia jako przedsiębiorcę w kontekście aktualnej sytuacji, ale również też Pana przemyślenia na temat rynku pracy, jak teraz funkcjonuje w tak trudnym czasie.
Tak, dokładnie. Ja jestem przedsiębiorcą działającym w kilku dziedzinach, bardzo od siebie różnych, bo jestem właścicielem sieci szkół językowych, biur tłumaczeniowych, ale też jestem w spółce międzynarodowej produkującej szkło do szyb zespolonych do użytku, do produkcji okien i drzwi. Mam firmę transportową. Natomiast największy taki informację, którą mógłbym się podzielić, o której mógłbym powiedzieć, to jest to, że w mojej firmie zatrudniam ponad w tym momencie 26 native speakerów, a w załodze mamy około 100 osób, lektorów. I są to, wiele z tych osób to są właśnie osoby, które poznałem przez działalność polonijną, przez kontakt, przez 19 lat pracy dla Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Są to osoby, które się urodziły za granicą, które się wychowały, skończyły szkołę, studia w swoim kraju, ale chciały przyjechać do Polski. A nie znając języka polskiego, myślę, że forma takiej pracy jest bardzo ciekawa. Jak przyszła pandemia, a jak przyszedł lockdown, dla nas to był ogromny problem. Mamy swoje placówki w Warszawie, w Białymstoku, w Łomży, generalnie północno-wschodnia Polska. Przestawiliśmy totalnie w ciągu kilku godzin dosłownie od informacji o tym, że nie możemy funkcjonować w sposób tradycyjny, przestawiliśmy się na pracę online. Mieliśmy do tego przygotowaną platformę, mieliśmy do tego przygotowany system współpracy z klientami, natomiast ludzie nie chcieli z tej możliwości skorzystać. To jest chyba jedyny plus w mojej działalności wśród wielu problemów, wielu minusów, z jakimi się borykamy przez pandemię. To spowodowało, że ludzie spróbowali tej formy edukacji poprzez poprzez media, poprzez online. I to daje też możliwość pracy i my poszerzamy gremium naszych pracowników przez to, że osoba może pracować w Niemczech, może pracować w Wielkiej Brytanii, może pracować w Rosji, będąc u siebie, świadczyć usługi, pracując online. Świat się zmienia, my wykorzystujemy te możliwości, staramy się iść jak najszybciej, nie wypadając z rytmu.
Tak, myślę, że to jest optymistyczny akcent tej naszej rozmowy, że faktycznie możemy funkcjonować i że możemy odnosić sukcesy. Chciałbym jeszcze może w ramach takiego podsumowania poprosić pana o jakieś takie krótkie przesłanie w związku z tym, że pan jednak udało się panu odnieść sukces i to na wielu polach, zarówno jako aktywista, jak i przedsiębiorca. Nie wiem, może jakieś takie krótkie zdanie zagrzewające młodych ludzi do walki o swoje cele, ambicje, marzenia.
Ja powiem tak, ja mając <clears throat> 18 lat wyjechałem do Stanów Zjednoczonych i tam uczyłem się w takim mało znanym miejscu jak Iowa, nad rzeką Mississippi, gdzie urodził się i wychował Mark Twain, napisał Tomka Sawyera. Tam stawiałem swoje pierwsze kroki w świecie pracy, biznesu. To może za duże słowa, aczkolwiek też miałem tam swoją firmę na koniec pobytu, ale zaczynałem jako pomocnik w restauracji. I to był czas, kiedy bardzo znany był film, który jest do tej pory bardzo lubiany, Forrest Gump. I life is like a big box of chocolate. You never know what you're gonna get. Ale musimy też mieć odwagę do tego, żeby podejmować decyzje, żeby odważyć się na przykład wyjechać, tutaj szczególnie mówię na podłożu tej społeczności, z którą współpracuję. Jeżeli mieszkamy w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, tam się urodziliśmy, podejmijmy to ryzyko, odważmy się przyjechać do Polski, zobaczyć kraj przodków, spróbować tutaj. Każdy wyjazd, każde doświadczenie w tym młodym wieku, kiedy jesteśmy studentami, kiedy mamy możliwość wyjechania na work and travel, sprawdzenia, jak się pracuje w innym państwie, jakie są możliwości, jak jest gospodarka skonstruowana w innych miejscach, daje nam taką siłę potem w tym życiu dorosłym, takim, kiedy już mamy rodzinę, kiedy mamy wszystkie uwarunkowania, sprawiają, że możemy wykorzystać te wszystkie zdolności zdobyte właśnie w wieku, tym młodym wieku, tym wieku, kiedy jest na to czas. Także namawiam was do tego, żebyście byli odważni, żebyście wyjeżdżali, żebyście podróżowali i uczyli się języków, bo znając języki, żadne systemy elektroniczne nie pomogą nam tak. Miało być jedno krótkie zdanie. <laughs>
Ale to bardzo dobrze. Myślę, że to jest cenna wiedza dla nas.
Dziękuję ślicznie. Polecam się i zapraszamy do współpracy z Stowarzyszeniem Wspólnota Polska.
Ja również dziękuję za rozmowę. Bardzo miło było pana gościć u nas w studio.